Dzień dobry, tutaj Antek Smell, Hot Hot Speech Challenge. Skibidi Toilet goni mnie. Zaczynajmy! Ty, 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 ty. Ty, Skibidi dop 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 yes yes, skibidi dibi deep deep, skibidi dop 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 yes yes, skibidi dibi deep deep, skibidi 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 skibidi. Idę do kibla od rana jak zawsze, a z kibla wychodzi jakaś wielka, wielka głowa, szyja długa, jakbym widział strafę. Rozglądam się i myślę, gdzie tu schować. Nagle wchodzi z tym z kamerą, ej, ej, się boję, co? Jest nie, że wyglądam z okna, ja tam już rozglądam, bomba, a gigantyczne głowy jeżdżące na kiblach świecą laserami, są z nami. Muszę bić ich, a nie wziąć ukrywać, bo choć je tam iść, bo są trochę straszni. W odcinku mam dla was coś kompletnie nowego. Proszę państwa, Skibidi Toilet opanował świat. Skibidi, Skibidi, Skibidi. Zapraszam do zabawy. Skibidi do, do, goni mnie, śpiewając tę piosenkę, pomaga mi kameraman, lecimy ratować ziemię, jesteśmy niepokonani. Skibidi, skibidi, to wojnę już wygrywamy. Skibidi, skibidi. Pełno komplikacji i zwrotów akcji, my ciągle stoimy, ciągle zobaczyć, chodźcie tu do nas, a nie do bezdomnych ludzi, jeśli są was, to jesteście kozaki, może są ważni, a są może są, ale to my ty swoje kobiety, spojrzysz i do tyłu i naciśniesz na spłuczkę i koniec tej bajki. Jestem dzisiaj w formie, wychodzę za bitwę i jak orginiami się składają sami, że goni nas do kibla, gdy ich pokonamy, a tak będzie z kamem. Skibidi Toilet goni mnie, śpiewając tę piosenkę, pomaga mi kameraman, lecimy ratować ziemię, jesteśmy niepokonani. Skibidi, skibidi, to wojnę już wygrywamy, skibidi, skibidi. Tyle, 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 tyle.